Dzień dobry Państwu, witam Państwa na konferencji prasowej. Chciałbym ją poświęcić w zasadzie dwóm sprawom. Króciutko podsumować dwa tysiące czternasty rok, powiedzieć o planach na dwa tysiące piętnasty, jako że jest to ostatni rok kadencji Sejmu, więc myślę, że jestem winien Państwu taką informację, ale na początek chciałbym się odnieść do y, sytuacji w mieście. Jak Państwo wiedzą, ja bardzo rzadko komentuję działania samorządu, y, szczególnie samorządu przemyskiego, uważając, uważając, że wszystkie decyzje, które podejmuje samorząd, są decyzjami samorządnymi. Oczywiście e, e, wszystkie te decyzje, które są podejmowane, są podejmowane zawsze na odpowiedzialność tych, którzy rządzą. Ale chciałbym bardzo króciutko skomentować e, ostatnio podjętą uchwałę w sprawie podwyżek podatków od nieruchomości, a nie tyle tej uchwały, co jej uzasadnienia. Otóż e, chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że bulwersuje mnie uzasadnienie tej uchwały, które mówi, że ja przeczytam ten fragment. Samorząd miasta od wielu lat nie otrzymuje wystarczających środków na, na realizację zadań co do zakresu, których sam nie może decydować. Subwencje i dotacje otrzymywane z budżetu państwa są zawsze za niskie. Najbardziej widać na przykładzie edukacji, do której rocznie należy dołożyć około dwudziestu milionów z własnych środków powyżej tych otrzymanych z budżetu państwa, aby zapewnić funkcjonowanie jednostek, nie dopuścić do powstania zobowiązań na koniec roku. Otóż chciałbym w takiej, w ramach, czy w miarę takiej, czy, czy na zasadzie takiej elementarnej przyzwoitości przybliżyć Państwu tę sytuację. Otóż zadania oświatowe, realizacja zadań oświatowych jest zadaniem własnym gminy. I od dziewięćdziesiątego drugiego roku edukacja przedszkolna jest obowiązkowym zadaniem gminy, czyli ten, ta, to, to słowo obowiązkowy polega na tym, że całość finansowania za edukację przedszkolną spoczywa na samorządzie gminy. Jest to informacja, którą wszyscy wiedzą, znają od dziewięćdziesiątego drugiego roku. I e, proszę Państwa, e, ja specjalnie Państwu dałem takie wydruki. E, I teraz chciałbym na, na faktach, żebyśmy porozmawiali o faktach, nie o mitach, tylko o faktach. Otóż przychody, dochody miasta z tytułu subwencji oświatowej stanowią prawie jedną trzecią wszystkich dochodów miasta. Ja dam za przykład rok dwa tysiące trzynasty, ponieważ on jest zakończony, o nim możemy mówić w pełnym zakresie, bo dwa tysiące czternasty nie jest jeszcze zakończony. Otóż z analizy budżetu miasta na dwa tysiące trzynasty rok wynika, że różnica pomiędzy dochodami miasta na oświatę, które są w kwocie stu czterech tysięcy, Państwo w tabeli numer dwa będziecie mieli to w pozycji dwa tysiące trzynaście i proszę się nie sugerować, że tu jest razem subwencje, dotacje sto dwa miliony pięćset cztery tysiące, bo ta kwota sto cztery dziewięćset jedenaście, która stanowi przychody miasta, to są również opłaty, które miasto y, pobiera z tytułu edukacji. To są opłaty za wyżywienie w stołówkach <clears throat> i różnego, in, różnego innego rodzaju y, te, y, dochody. Miasto wydało w dwa tysiące trzynastym roku na edukację sto dwadzieścia dwa miliony sześćset osiemdziesiąt siedem tysięcy. Czyli wynika z tego, że różnica pomiędzy dochodami a wydatkami miasta wyniosła siedemnaście milionów siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy. Tylko że nikt nie powie, że z tego miasto, z tych siedemnastu milionów, aż trzynaście milionów osiemset siedemdziesiąt sześć tysięcy to są wydatki na edukację przedszkolną, która, jeszcze raz powtarzam, od dziewięćdziesiątego drugiego roku jest zadaniem własnym gminy. Oznacza to, że sfinansować tę część, ten obszar działalności miasta, miasto musi z własnych dochodów, nie z dotacji, nie z subwencji, z budżetu państwa. Na inne zadania edukacyjne, które również nie są objęte dotacjami i subwencjami, miasto musiało przekazać trzy, prawie trzy i pół miliona. Więc z tego wynika, proszę Państwa, że tak naprawdę do oświaty, bo my mówimy, ja mówię o oświatach, zamykam się na szkołach. Do oświaty miasto tak naprawdę w dwa tysiące trzynastym roku dopłaciło czterysta tysięcy złotych. Druga rzecz, proszę zwrócić uwagę, że od dwa tysiące trzynastego roku weszła ustawa, o tak, my ją nazywamy złotówka za przedszkole. Ustawa ta polega na tym, że miasta, gminy, które są organami prowadzącymi dla swoich przedszkoli i e, zrobią tak, aby za każdą ponad pią-, piątą godzinę zajęć w przedszkolu rodzic płacił tylko złotówkę, państwo z budżetu państwa będzie refundować tę różnicę, która jest, a którą płacili rodzice, bo przykładowo w Przemyślu przed dwa tysiące trzynastym ro-, rokiem rodzice płacili około dwóch pięćdziesięciu trzech złotych za, za godzinę, ponad piątą. W tej chwili płacą złotówkę. Państwo rekompensuje miastu tę utratę dochodów. Mało tego, dodaje również miastu na upowszechnianie edukacji przedszkolnej. I proszę zwrócić uwagę, w tej części subwencyjnej jest taka, jest taki, yy, wiersz, dotacja złotówka za przedszkole. W dwa tysiące trzynastym roku miasto ekstra, zupełnie ekstra otrzymało osiemset czterdzieści siedem tysięcy, ale już w roku dwa tysiące czternastym ponad dwa miliony sześćset piętnaście tysięcy. To jest kwota, którą sobie możecie Państwo odjąć od około trzynastu milionów, które miasto daje na przedszkola, czyli to zmniejsza wydatki miasta na oświatę. Mówię to dlatego, że po raz kolejny opinia publiczna jest wprowadzana w błąd.
I chcę to bardzo wyraźnie powiedzieć. Proszę oddzielić edukację przedszkolną od, od, od edukacji szkolnej i dopiero wtedy możemy mówić o realnych wydatkach na oświatę. I jeszcze jedną rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę. Otóż e, mówi się o tym, że ta subwencja jest niska. Więc proszę popatrzeć na pierwszą tabelę, jak przedstawiała się wysokość subwencji od dwa tysiące dziesiątego roku. Ona wzrosła o blisko jedenaście milionów. W ciągu czterech lat subwencja wzrosła o jedenaście milionów. I proszę zwrócić uwagę na pierwszej tabeli, jak spadła liczba uczniów i jak, jaka jest liczba nauczycieli. Przypominam, że subwencja idzie za każdym jednym konkretnym uczniem. Spadek liczby dzieci no siłą rzeczy musi powodować niższą subwencję, dlatego państwo rekompensuje to poprzez jej wzrost. Powtarzam, w ciągu czterech lat o jedenaście milionów wzrosła, wzrosła y, subwencja. E, bardzo bym prosił, żeby, żeby w miarę możliwości tę sytuację y, y, mieszkańcom Przemyśla wyjaśnić. Ja powtarzam, nie komentuję wprowadzenia podwyżek od podatku. Mnie może bulwersować tryb uchwalania, więc zwoływanie sesji z dnia na dzień to może bulwersować. Natomiast powtarzam, pełną odpowiedzialność bierze koalicja rządząca. Ja tylko króciutko bardzo mogę powiedzieć tak, że ja, mnie, mnie dziwi to, że część radnych Prawa i Sprawiedliwości poparła ten projekt uchwały, skoro to ugrupowanie do wyborów szło pod hasłem słuchamy ludzi, zmieniamy Polskę. Jak widać na przykładzie Przemyśla, nie słucha się ludzi, a rzeczywistość zmienia się na gorsze. I co jeszcze mnie bardzo smuci, ten układ, to głosowanie nad tą uchwałą i ten układ, który się zawiązał w Radzie Miejskiej, w moim odczuciu bardzo wyraźnie po, po, pokazuje, że w Przemyślu umarła lewica. Że w Przemyślu już nie ma lewicy. Mówię to ze smutkiem, ponieważ demokracji również na tym etapie, na tym poziomie e, samorządowym również powinien być odtworzony e, układ sił partyjnych. Lewica, centrum, e, prawica. Powtarzam, mówię to z ubolewaniem i nie chcę być złym prorokiem, ale październikowe wybory tą moją tezę, tą moją tezę udowodnią. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o Przemyśl, o, o miasto, również w uzasadnieniu pisze się, że Przemyśl jest miastem bardzo zadłużonym, winą za to zadłużenie obciąża Prawo i Sprawiedliwość, obciąża prezydenta miasta, no to muszę im oddać, że, że mimo, że są w koalicji z panem prezydentem, jego za to obwiniają, ale obwiniają również Platformę Obywatelską. Chciałem powiedzieć bardzo wyraźnie, że w ostatnich latach Pieniądze, które przekazała, przekazał rząd Platformy Obywatelskiej, są niewyobrażalnie duże i nieporównywalne do żadnych innych wcześniej przekazywanych pieniędzy na, na teren miasta. Ja tylko wspomnę o kilku kwotach. czterdzieści dwa miliony w ciągu ostatnich dwóch lat przekazane z rezerwy ministra infrastruktury na dokończenie budowy obu e, dróg obwodowych, pierwszej części i drugiej części. To jest ponad trzynaście do dwunastu procent całorocznego budżetu miasta. Proszę sobie wyobrazić, jeżeli dzisiaj mówimy o, że chcemy zaoszczędzić na podatkach, czy chcemy dzięki podatkom uzyskać dwa miliony złotych, bo to burzy konstrukcję budżetu, to wyobraźcie sobie Państwo, jak ten budżet wyglądałby dzisiaj, czy jak wyglądałoby miasto dzisiaj, gdyby nie czterdzieści dwa miliony z rezerwy ministra. To są pieniądze ekstra. Minister ma w rezerwie swoje pieniądze i mówi tak, te pieniądze przekazuję do Przemyśla. Nie będę mówił o innych rzeczach, bo przecież Państwo mieszkacie w Przemyślu. Rewitalizacja zamku e, Kazimierzowskiego, odnowiony cały dworzec z budżetu państwa. Miasto ani złotówki do, do dworca nie, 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 nie dało. dwadzieścia milionów na uzbrojenie strefy ekonomicznej, przypominam, to może nie są pieniądze z budżetu państwa, to są pieniądze z samorządu, ale to też pokazuje, że w świetle tego, że w nowej perspektywie, w nowym kontrakcie wojewódzkim nie ma żadnych pieniędzy dla Przemyśla, to pokazuje, w jakim miejscu Przemyśl jest teraz, a w jakim był jeszcze, jeszcze niedawno. Nie, nie wspomnę, że wspomnę tutaj również o pieniądzach, które przekazuje Podkarpacki Konserwator Zabytków. To jest w ostatnich lat około dziesięć milionów. Tyle w tej kwestii miasta. Mówię, dla elementarnej przyzwoitości starałem się Państwu to, tą informację przekazać. Bardzo króciutko, jeśli chodzi o podsumowanie dwa tysiące czternastego roku. Ja myślę tak, że to był dobry rok dla Polski. To był rok, dobry rok dla mojej formacji politycznej, wbrew pozorom, dlatego że jej lider jest dzisiaj liderem Rady Europejskiej. Wygraliśmy wybory do Europarlamentu. Ja bardzo się cieszę, to będę jeszcze o tym mówił w dalszej części, jaki był mój, mój udział tutaj. Udało się w mojej formacji łagodnie przejąć rządy, zarówno te w kraju, jak i te w formacji politycznej, w partii. Rzadko kiedy zdarza się, aby w partii politycznej nastąpiło tak aksamitne przekazanie władzy. Odszedł Donald Tusk, władzę w Platformie przejął, przejęła pani Ewa Kopacz, pierwsza wice, wiceprzewodnicząca partii, która została jednocześnie desygnowana na prezesa Rady Ministrów. Wyobraźcie sobie Państwo podobną sytuację w innych ugrupowaniach, szczególnie w największej partii opozycyjnej, gdyby tam miała nastąpić zmiana warty, jak ona by dzisiaj wyglądała. Cieszę się z wysokich stanowisk dla Polaków w Parlamencie Europejskim, Unii Europejskiej. Mam tu na myśli głównie panią Elżbietę Bieńkowską, komisarza Komisji Europejskiej, ale również fakt, że pan Poseł Ryszard Czarnecki jest wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego. I mówię to naprawdę z wielkim uznaniem, to, to jest akurat nie członek Prawa i Sprawiedliwości, ale cieszę się jako Polak, że, że mamy wiceprzewodniczącego. Szkoda, że dwudziestopięciolecie wolności, które obchodziliśmy w roku ubiegłym, znowu przebiegało jakby w dwóch takich obozach, że nie potrafiliśmy uczcić tego święta razem, wspólnie, powszechnie, tylko znowu dokonaliśmy takiego podziału na wasze święto, nasze święto. Już wspominałem o, o przemyskiej lewicy. Ten rok był chyba też rokiem upadku lewicy. Skłócona zupełnie, jeżeli chodzi o, o tą formację. Przecież pamiętamy wojny pomiędzy S L D a ruchem Palikota. I mówię to po raz kolejny z ubolewaniem, bo ta formacja na scenie politycznej jest potrzebna, a widać dzisiaj, że ona w oczach słabnie. No i z przykrością muszę powiedzieć, że to był również taki rok, gdzie generalnie mamy prawo wszyscy czuć się rozczarowani postawą klasy politycznej. Afery związane z różnymi formacjami, z różnymi ludźmi bardzo wyraźnie pokazują, że nie potrafiliśmy we wszystkich ugrupowaniach przeciwstawić się takim działaniom, że w każdym ugrupowaniu znajdują się ludzie, którzy nie potrafią zachować się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Ja nad tym bardzo ubolewam, szczególnie, że dotyczy to również mojej formacji politycznej. E, aczkolwiek, powtarzam, nie, nie, żadna z formacji nie uniknęła e, jakiegoś, jakiegoś, e, jakiejś afery czy jakiejś wpadki. No już nie mówię o tych takich młodych delfinach polityki typu e, czy Sławomir Nowak, czy e, Adam Hoffman, czy Przemysław Wipler, którzy również zdawaliby się być wschodzącymi gwiazdami polskiej polityki, a ten rok niestety był rokiem w pewnym sensie ich upadku. No i końcówka roku, wybory do samorządu, wybory o dziwo wygrane przez partię opozycyjną, po czym kontestowane przez tę samą partię jako wybory sfałszowane. No nie wiem, czy, czy to sfałszowanie dotyczyło tylko i wyłącznie Podkarpacia, gdzie, gdzie Prawo i Sprawiedliwość rządzi samodzielnie. Natomiast te wybory też pokazały słabość Państwowej Komisji Wyborczej. To akurat nie podlega żadnej wątpliwości, również, również mojej. I w moim odczuciu ten, ten chocholi taniec można było przerwać zaraz na drugi dzień, ogłaszając publicznie, że od dzisiaj rozpoczynamy ręczne liczenie głosów. Przecież oprócz elektronicznego przekazu głosów pamiętamy, że każda komisja wypełnia protokół ręcznie i te protokoły ręcznie em, sporządzane są również przekazywane do, do wyższej, do wyższej instancji. No i bardzo mnie cieszy kolejny dalszy rozwój Podkarpacia. Lotnisko, no, niedokończona wprawdzie jeszcze autostrada, ale one, te, choćby te dwa elementy powodują, że Podkarpacie staje się coraz bardziej przyjazne dla, dla, in, dla inwestorów. Jeżeli chodzi o świat, no to tutaj jakby dwie rzeczy zdominowały ubiegły rok. Sytuacja wewnętrzna na Ukrainie i niestety radykalizacja środowisk islamskich w świecie, no czego dowodem są wczorajsze tragiczne wydarzenia, wydarzenia w Paryżu. Ja chcę tylko Państwu przypomnieć, że <clears throat> wiosną ubiegłego roku, kiedy premier Tusk informował o darmowym podręczniku, to odpowiadając opozycji mówił, że nie martwmy się o to, czy pierwszego września będzie ten darmowy podręcznik, martwmy się, czy dzieci polskie pierwszego września pójdą do szkoły. Wtedy ta wypowiedź została totalnie wyśmiana przez wszystkich, ale proszę zwrócić uwagę, że my naprawdę jesteśmy blisko pewnej takiej naszej wewnętrznej sytuacji, która może stać się bardzo groźna, bo tu za naszymi granicami trwa wojna. My sobie może z tego nie zdajemy sprawy, ale ja byłem półtora miesiąca temu na Ukrainie jako obserwator wyborów parlamentarnych. Proszę Państwa, tam są świeże mogiły żołnierzy i młodych ludzi, którzy zginęli na wschodzie Ukrainy. Tam trwa po prostu wojna. To jest tuż przy naszej granicy, więc sytuacja jest, sytuacja jest, myślę, bardzo skomplikowana. To był bardzo dobry rok w polskim sporcie. Cztery złote medale na Igrzyskach Olimpijskich, Mistrzostwo Świata Siatkarzy, Mistrzostwo Świata Michała Kwiatkowskiego w kolarstwie. No i wreszcie to, na co tak długo czekaliśmy, dobre występy polskich piłkarzy, ukoronowane pierwszym w historii zwycięstwem nad reprezentacją Niemiec, to jest aktualnymi mistrzami świata. I na zakończenie proszę też i pozwolić na taką moją osobistą, króciutką refleksję dotyczącą dwa tysiące czternastego roku. Zacznę od informacji takiej bardzo osobistej, no ale zostałem w, w ubiegłym roku szczęśliwym podwójnym dziadkiem, bo urodzili mi się, znaczy nie mnie, tylko <laughs> mojej córce. Córka wydała na świat bliźniaczki, chłopczyka, dziewczynkę, Elizę i, i Maksymiliana. Są moim wielkim szczęściem całej naszej rodziny i muszę Państwu powiedzieć, że takie małe dzieci zmieniają w dużym stopniu rzeczywistość, która, która mnie ostatnio otacza. Bardzo się cieszę, że udało mi się poprowadzić jako szef sztabu zwycięską kampanię do Parlamentu Europejskiego. Oczywiście Państwo możecie powiedzieć, że Platforma te wybory na Podkarpaciu przegrała procentowo. Tak, to prawda, natomiast naszym celem było utrzymanie tego mandatu, który mieliśmy i to się udało. Pani Elżbieta Łukacijewska jest nadal europarlamentarzystą. I muszę Państwu powiedzieć, że Nie tylko w tym roku, ale w ciągu całej tej kadencji, myślę, bardzo dobrze realizuje się w Sejmie. Jestem we władzach klubu parlamentarnego, jestem w składzie prezydium klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, jestem w Komisji Ustawodawczej, Komisji Sportu, byłem wcześniej w Komisji Edukacji, tam zakończyłem pracę, bo tak sobie obiecałem, że jeżeli przeprowadzę ustawę rządową Przedszkole za złotówkę, to na tym etapie zakończę pracę w Komisji Edukacji. To mi się udało, tę ustawę przeprowadziłem w bardzo szybkim tempie, bo to w zasadzie w ciągu dwóch miesięcy ustawa ta przeszła przez wszystkie komisje, przez Sejm, przez Senat, więc jestem dumny, że to udało mi się, byłem posłem prowadzącym tę ustawę, więc jestem bardzo z tego zadowolony. I ona, ta ustawa, co najważniejsze, ona funkcjonuje dzisiaj ku zadowoleniu rodziców i e, samorządów, bo rodzice płacą mniej, płacą złotówkę, a samorządy otrzymują, tak jak Państwu pokazywałem, ekstra pieniądze. Jako chyba jeden z pierwszych zwróciłem uwagę na szkodliwość e-papierosów. Nie wiem, czy wśród Państwa są palacze, czy nie, ale od razu informuję, że z tym procederem będziemy bardzo mocno walczyć. My już mamy w tej chwili wiele informacji, że te e-papierosy są bardzo szkodliwe i chcemy zahamować dostępność ich, szczególnie dla młodzieży. Udało nam się ułatwić przyjęcia polskich studentów z Ukrainy na polskie uczelnie. Państwo pamiętacie, że w momencie, kiedy wybuchł konflikt na Ukrainie, mieliśmy z tym duży problem. Polscy, polscy studenci zwrócili się do mnie z prośbą w tej sprawie i dzięki moim interwencjom w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego, w Ministerstwie Zdrowia duża część Pol- Polaków studiujących do tej pory na Ukrainie mogła wrócić do Polski i może w polskich uczelniach kontynuować, kontynuować studia. Dzięki naszym interpelacjom, zapytaniom udało się wreszcie sfinalizować budowę dwóch obwodnic w Brzozowie i w Sanoku. One są w trakcie realizacji. To samo jeżeli chodzi o przejście graniczne Malchowice-Niżankowice. Ja od początku, kiedy jestem w Sejmie, występowałem w tej sprawie, wspierałem bardzo mocno władze samorządowe. Tutaj też muszę powiedzieć, że bardzo mocno wspierali tę inicjatywę wszyscy parlamentarzyści, również pan senator Andrzej Matusiewicz, który reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość, ale to mówię z całą odpowiedzialnością, że o ile różnimy się w sprawach, które różnią nasze partie, o tyle w, w, w sprawach Przemyśla, powiatu, regionu mówimy jednym głosem, także to chciałem też bardzo wyraźnie podkreślić. Również bardzo mnie cieszy, że na dniach wreszcie zostanie rozstrzygnięta sprawa Domu Polskiego we Lwowie. Ci z Państwa, ci z, ci z Państwa, którzy...
Y,
Może powtórzyć jeszcze raz? Bardzo się cieszę, że lada dzień nastąpi, że, że zostanie doprowadzona do szczęśliwego finału sprawa Domu Polskiego we Lwowie. Ci z Państwa, którzy śledzą jakby moją karierę polityczną, doskonale pa- pamiętają, że to jest też jeden z tych elementów, o których cały czas mówię. Ja byłem ojcem przekazania domu ukraińskiego dla mniejszości ukraińskiej. Wtedy wszyscy spodziewaliśmy się, że w ramach, w cudzysłowie, retorsji strona ukraińska postąpi tak samo. Trwa to może zbyt długo, ale lepiej późno niż wcale. W ciągu najbliższych dniach, dni, sądzę, Rada Miejska Lwowa podejmie uchwałę o przekazaniu działki pod budynkiem, bo chcę Państwu przypomnieć, że budynek jest przekazany mniejszości polskiej, ale się okazało, że nie, nieuregulowana była sprawa działki pod tym budynkiem. W tej chwili Ministerstwo Obrony Ukrainy tę działkę przekazało na własność <clears throat> Urzędu Rady Miejskiej Lwowa. Rada Miejska osiemnastego grudnia przyjęła tę działkę. Teraz czekamy tylko, żeby ją przekazała Polakom i jak mnie zapewnił pan konsul generalny Jarosław Drozd, jeżeli to przekazanie nastąpi, natychmiast uruchamiamy środki na adaptację, na remont, na modernizację tego budynku. W bardzo mocnym stopniu przyczyniłem się do komunalizacji uzdrowiska Horyniec. Mieliśmy z tym duży problem. Udało się to dzięki działaniom poprzedniego marszałka, pana Mirosława Karapyty i obecnego marszałka, pana Władysława Ortyla. Uzdrowisko jest skomunalizowane, jest w tej chwili własnością samorządu województwa, co uważam za bardzo dobre posunięcie, biorąc pod uwagę, że tam są bardzo bogate złoża bardzo cennej borowiny. Dobrze, że to zostało w naszej własności. Też Państwo zapewne wiecie, że jako nauczyciel W F U, działacz sportowy bardzo mocno włączam się w ogólnopolskie kampanie Stop zwolnieniom z wychowania fizycznego, stop otyłości dzieci i młodzieży, wychowanie fizyczne z klasą, czy też to, co robię od czterech lat, taka sztandarowa moja inicjatywa, piłkarskie wtorki. To jest największa w tej chwili na Podkarpaciu impreza sportowa, która odbywa się w trakcie wakacji. Chcę powiedzieć, że w roku ubiegłym ponad dziewięćset osób z pięciu, z sześciu gmin i z trzech powiatów i z zagranicy brało udział w tych rozgrywkach. Też bardzo mocno angażujemy się w sprawie, która bulwersuje wiele osób, mianowicie tak zwane korytarze przesyłowe. W naj, naj, największym skrócie chodzi o to, że ludzie, nad, nad których nieruchomościami, działkami przechodzą kanały przesyłowe energii elektrycznej bądź gazu, mają z tym wielkie problemy, jeżeli chodzi o odpłatności, dzierżawy, wykonywanie prac na swoich działkach. W tej chwili w Komitecie Stałym Rady Ministrów kończą się prace nad takimi propozycjami, które wychodzą naprzeciw, naprzeciw ludziom. To samo jeżeli chodzi o produkty rolne, przetworzone, nieprzetworzone. Szczególnie rolnicy na Podkarpaciu mają z tym wiele problemów i również dzięki na moim interwencjom udało się w tej chwili wiele tych e, artykułów wpisać na listę, którą rolnicy mogą sobie w sposób swobodny i dowolny e, sprzedawać, przetwarzać i, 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 i udostępniać. E, więc to jest też, też kolejny taki. Oczywiście ta konferencja nie ma na, na celu, żeby się chwalić, ale no, chcę Państwu powiedzieć, że to nie, nie, nie tylko ja mam takie wrażenie, bo gdybym ja to powiedział, to pewnie byście odebrali Państwo to za, za przejaw snobizmu, ale należę do, do, do tej grupy najaktywniejszych posłów z Podkarpacia, czego dowodzą nie tyle same statystyki, które są tam gdzieś też bardzo ładne, ale również rankingi, które sporządzane są przez organizacje poza, pozarządowe. W roku ubiegłym jedna z takich organizacji sporządziła taki, taki ranking i byłem tam wyszczególniony jako jeden z tych najaktywniejszych posłów. Życzenia na, na, na przyszły rok, no to dla, oczywiście dla wszystkich wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia. Ono jest nam szczególnie potrzebne, jeszcze biorąc pod uwagę zawirowania wokół tej służby zdrowia. Ja się bardzo cieszę, że nastąpił kompromis w rozmowach pomiędzy Ministerstwem Zdrowia a lekarzami rodzinnymi. Nie dalej jak w poniedziałek, ja w ubiegły poniedziałek spotkałem się z ponad dwudziestoosobową, tutaj w tej sali, z ponad dwudziestoosobową grupą lekarzy rodzinnych. Miałem możliwość wysłuchania istoty tego sporu, ale nawet nie tyle to było ważne dla mnie, ważniejsze było to, że ja mogłem głębiej poznać specyfikę pracy lekarzy rodzinnych, bo okazuje się, że, że w, w obszarze służby zdrowia, kto wie, czy oni właśnie nie wypełniają tej najważniejszej, najważniejszej roli tego lekarza pierwszego, pierwszego kontaktu. I bardzo się cieszę, że również moje rozmowy z panem ministrem, z panią dyrektor Narodowego Funduszu Zdrowia odniosły taki skutek, że w święto Trzech Króli obie strony usiadły do stołu, do rozmów. No i u, u, okazało się, że można, można się, można się dogadać. Życzyłbym sobie, aby Przemyśl i Podkarpacie w, w pełni się w tym roku rozwijały, żeby w tej nowej perspektywie, ostatniej już perspektywie finansowej, kiedy będą ostatnie środki Unii Europejskiej, żeby je dobrze, dobrze wykorzystać. Wszystkim nam zależałoby na tym, żeby ustabilizowała się sytuacja na Ukrainie, bo powtarzam, to jest tuż przy naszej granicy i to jest naprawdę wielkie, realne niebezpieczeństwo rozprzestrzeniania się tego konfliktu. No i ostatnie takie życzenia na nowy rok. No, nie ukrywam, że chciałbym, aby wybory prezydenckie wygrał Bronisław Komorowski. Chciałbym również, żeby moja formacja polityczna po ośmiu latach nadal mogła sprawować stabilne, przewidywalne rządy, żeby Platforma wygrała te wybory. Ja też nie ukrywam osobiście, że pewnie byłoby mi bardzo miło, gdyby po raz kolejny został obdarzony mandatem, mandatem zaufania. Natomiast oczywiście każdy wynik będziemy przyjmować z pokorą. Ja to zresztą mówiłem przy okazji wyborów samorządowych. Osiągnęliśmy wynik taki, jaki osiągnęliśmy. Ciężko pracowaliśmy cztery lata. Ja, gdyby się mnie Państwo zapytali tak dokładnie, ja tego wyniku wyborczego nie, nie, nie bardzo go rozumiem, ale go, ja go szanuję, bo okazuje się, że można przez cztery lata nic nie robić, tylko wszystko kontestować i wygrać wybory. No, być może to jest też, też, też droga do tego, bo te cztery ostatnie lata dla Przemyśla naprawdę nie były latami e, straconymi i chciałbym, żeby nowa koalicja za cztery lata też mogła powiedzieć z podniesioną głową: tak, tyle zrobiliśmy dla miasta, miasto się rozwinęło, a ludziom żyje się w tym mieście fajnie. Dziękuję.